Moi drodzy, ten odcinek wyszedł epicko, oglądaj do samego końca, a teraz chcę tylko chwilę, krótką przerwę na reklamę, moi drodzy. E, fajny sklepik, Palion Style, zapraszam serdecznie, dołączajcie do mojego teamu. Mamy takie fajne breloczki, to jest nowy breloczek akurat, ale mamy ich mnóstwo, także kolekcjonujcie. I piękna bluza. I znacznie więcej rzeczy, link w opisie. Ale, ale moi podopieczni, witam serdecznie wszystkich tu zebranych. Dzień dobry widzowie, no jak miło mi was widzieć, mam nadzieję, że mm, i, i wzajemnie, <laughs> i wzajemnie. Jestem u siebie w domku i dzisiaj, jak wiecie, mam kamerę sobie zainstalowane i mam tutaj podgląd na domek Nubka. Mogę sobie spojrzeć, o, tylko że no te kamery, widzowie, o, sobie CatNap chodzi i tam z Nubkiem coś tam, dobra. Na razie, widzowie, nie patrzymy w kamerę, bo idziemy po, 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 po Tojta oraz po Krycha, Krycha, Krysiu, Krysiu, Krych, Krysiu, no dokładnie. Eee, idziemy z nimi oczywiście razem przebadać temat, bo u Tojta działy się złe rzeczy, jeżeli chodzi o CatNapa i coraz więcej podejrzeń mamy, dlatego wpadnijcie na kanał Tojta i obejrzcie u niego film, bo wszystko się łączy w jedną całość, dlatego trzeba oglądać wszystkie filmy. Eee, I co? Zapraszam serdecznie na Palion Style, piękne rzeczy dla was tam mamy przygotowane. E, piękna, ciepła bluza, widzowie, e, piękny bryloczek nowy, taki, tak, taka żółta owieczka fajna e, i wiele więcej, wystarczy sobie zerknąć. A teraz, a teraz widzowie, mam piękny double jump, który pomoże mi szybko dostać się do Tojta. O, akurat tu wskoczyłem, dzień dobry. Co tam u ciebie?
Halo! Dzień dobry!
Ja, ja, jak się bawisz w domku? Trzeba i po, posprawdzać, co robi CatNap.
Ja właśnie robiłem sobie moje śniadanie poranne albo obiad, już nie wiem, która godzina.
A, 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 a co robisz? Yy, Pisałem, że płatki z mlekiem.
Odgrzewam zupkę.
Zupkę. No tak, tak powiedziałbym, że że pusto w tej mikrofali masz.
Bo już zja- prawie zjadłem.
W lodówce też jak u studenta. Tu nic nie ma.
No bo wiesz, no się teraz zbieram na nowego Game Boya.
Tu też nic nie ma. <laughs> Game Boy! To jest takie, to jest takie małe urządzenka do grania. Nie wiem, co to jest w sumie tak naprawdę.
No, no.
Fajne, fajne, fajne.
Tak.
Można w Pacmana na tym zagrać? Ej, co tu Krysiu robi?
Mm, może tak.
Ty, Krysiu jest podejrzany.
Co?
Czekaj, Krysiu tu był, on przebiegł. Biega w...
Gdzie?
Jest za... O, ile... o, jest tam za płotem, widzisz? Patrz. Co, co on robi?
Co?
Trzecie kółko.
<laughs> ale, ale łeb, on ćwiczy, od kiedy?
Ej! On trenuje, biega.
On... Od kiedy on trenuje?
Może jakieś zawody?
Krysiu! Tu na drzewie, co ty trenujesz?
A, a! No biegam, biegam dookoła parku.
Czemu biegasz?
Ale od kiedy? Od kiedy?
No trzeba kondycję ćwiczyć, dbać, przysiady, pompki, grzbiety.
Kondycję ćwiczyć, dbać, pompki, grzbiety. Mhm.
No, no trzeba, trzeba trenować, bo wiesz, nigdy nie wiesz, kiedy będziesz musiał walczyć z jakimś katnapem, nie?
Ciekawe.
<laughs>
Ja na przykład codziennie jem dwa pączki na trening.
No, no, no tak.
Tak? I, a z, no, widać.
O! To ciekawe. To ciekawe.
Ej!
Ej! No, ciekawe.
Krysiu! Yy, no trzeba co?
A czemu wy się beze mnie spotykacie?
CatNap powoduje dreszcze na mych plecach. Trzeba sprawdzić, czy nie zrobił czegoś złego, bo ostatnio u Tojta no było grubo.
Patrz.
Widzisz moje plecy? Na moich też są dreszcze. Tylko
No,
Nie,
plecak je
z
na twoich plecach jest
zasłania.
plecakiem.
plecak.
Ćwiczysz, ćwiczysz z plecakiem, no nieźle, nieźle, no.
No tak, no właśnie. No z obciążeniem. No dobra,
Powiem ci, że...
O!
dobra, ale co z tym katnapem? Co z tym katnapem?
No idzie, no idziemy, chodźcie na, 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 li, na te, na korony drzew. Chodźmy na korony drzew i z koron drzew. Spojrzymy sobie na naszych przyjaciół z domku dirtowego, rozumiecie mnie?
Uuu. Będziemy ich podglądać znowu.
Będziemy ich podglądać znowu, trzeba sprawdzić, co się dzieje.
Domku dirtowego.
A.
<gasps> Widzę katnapa stąd, co jest grane? Czemu on jest na, na dachu? Dobra, patrzę, czekajcie, patrzę, patrzę w kamerę i odpalam głośnik, tylko muszę sprawdzić, która to kamera.
Dobra, dobra, dobra.
Odpalaj!
Od, odpal głośnik tylko.
O, uwaga, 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 czekaj, bo laguje mi kamera jak zwykle. Czekaj, czekaj, czekaj. O, widzę katnapa, widzę go, widzę go. Czekaj, odpalam mikro.
Tak? A głośnik odpaliłeś?
Jest, jest odpalony, no.
Okej.
Tak?
Ej, faktycznie.
No bo, y, bo Dirt jest lepszy i ty nie masz do gadania nic, bo ty, twoje rzeczy są słabe, a
I się kłócą.
Ale o co?
moje lepsze.
O Dirta.
Mieszkamy, a ty takie rzeczy mi smutne robisz. O, jestem...
Ale czekaj.
Spokojnie, patrz, wszystko to zniszczymy tutaj i jak będzie wszystko
O nie! Oni się
Ale
zniszczone, to wtedy dodam
kłócą o
co zrobił Nubek?
Dirta.
kolory!
A, kolory.
Niedobrze.
Ale mnie wkurzyłeś teraz, nie, tak nie będzie! Chwileczkę, Katnapiku, ty musisz się nauczyć, że jesteś w moim domu i są moje zasady.
Co tam się dzieje?
No krzyczą na siebie, Nubek niszczy wszystko, co fioletowe.
Aha.
Au, au, au,
Co jest? Co bije go?
Ej!
au, au, au,
Co się tu dzieje?
Ej, nie, nie, złe!
a,
Ej!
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 a, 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 ała,
Co on ma na plecach?
Ej!
a, a,
Co?
Ty!
Podrapał go?
ała, a, ale mnie to boli.
I teraz Katnapowi jest przykro. Ty, on
Ej!
A,
go... On go dziabnął!
A co jeśli, co jeśli kata ma wściekliznę?
a,
Katnap się zachował jak rynek, też mnie dziabnął nieraz, ale nie tak potężnie.
ała,
No, ale no rynek to jest twój kot, ty go
Ała!
a.
znasz, a kata jest obcy.
Taki mały, taki mały kotek Katnap taką rysę zrobił, czy wy to widzicie?
Dobra, Katnapie, a nie, nie chcę z tobą gadać już więcej, idź sobie stąd, idę do, do
Yy.
Koszulkę mu przedarł.
chłopaków, idę do chłopaków.
O nie! Ej, to...
Idzie, biegnie do nas, biegnie do nas, biegnie do nas, biegnie do nas.
Idzie, idzie.
Da, dawajcie do mnie na chatę, dawajcie do mnie na chatę, szybko.
Dobra, dobra.
Dobra!
Pup, pup.
Szybko uciekamy, uciekamy!
Szybko, bo biegnie do nas Nubek, a będzie podejrzewał.
Ej. Ej, te double jumpy są super, nie?
No to jest eleganckie, przecież tutaj możesz się tak przemieszczać. Dobra, udajemy, że pijemy kawę, już, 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 spokojnie.
Dobra, jestem.
O, jesteśmy.
Wojan, Palion,
Yy...
Dobra, dobra, biegnie, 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 biegnie.
Krzysiu, czy ktoś tu jest?
Mm-hmm.
Jest, jest, pijemy kawkę, miam, miam.
O!
Pijemy kawkę tego, tu fajnie się bawimy.
Yy, tak, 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 yy, tak, pijemy.
Biegłem do Wojana właśnie, słuchajcie. A,
Co się
Ej!
boli, boli, boli mnie bardzo.
stało, Nubek? Co cię boli? Wyglądasz normalnie.
Yy, Nubek, yy, mam...
Eee!
O,
Ała! Co to jest?
Co jest?
ała, boli, boli mnie, boli.
Yy!
Ej, dobra, czekaj, czy to był CatNap?
Ahej!
A, ała, boli, a, widzisz moją głowę.
Szybko go do wody wrzucić.
Pokaż to.
Nubek to był CatNap?
Tak, tak.
Ej, dobra, te ślady, widzieliście te ślady?
Ała.
One są bardzo podobne do tego zadrapania wielkościowo, patrz.
Ała.
Co?
Ała.
Całe plecy, no co to jest?
Ej, racja!
To rynek tak nie drapie.
Ała.
No.
Ale go zadrapał.
Aż koszulkę ci potargał, Nubek, i trochę, trochę spodni.
Au, ała.
Jak on ci odkupi tą koszulkę teraz?
Nubek, to chyba musimy do szpitala jechać.
Nie, nie, dobra, Nubek, Nubek, spokojnie.
E.
Idziemy do Katnapa, idziemy z nim pogadać.
U, ała, ała.
Poczekaj, połóż się, Nubek, połóż
Ej,
Co?
się na, na brzuchu, na brzuchu.
ej, ej, chwilę, chyba zaczyna mi to puchnąć, zobacz.
Nie, nie, połóż się na brzuchu, zaraz wrócimy tu, Nubek.
Yy...
Albo to przypilnuj go, przypilnuj go tutaj, dobra.
Nie, poczekaj.
Przypilnuję go.
Palion, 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 coś się dzieje. O, o.
Co?
Co?
Ej,
Ej, spuchły
Puchnął!
puchnie mu,
mu
Puchnął!
puchną mu plecy.
plecy! O nie, biedny Nubo, biedny
Ale boli. <laughs>
Yy...
Nubo. Spuchły mu plecy. Dobra, Nubek, połóż się na brzuchu.
Wojtek, Wojtek!
O, o.
Masz maseczkę, żeby się nie zaraził, może ma jakąś wściekliznę. Jak to będziesz
O, o.
Dawaj, dawaj, dawaj.
nim czekał.
Dobrze, dobrze, Nubek, już będziemy zaraz, Krychu!
Dobra.
Zaraz będziemy!
Szybko do Katnapa! Trzeba z nim porozmawiać i to porządnie, widzowie, nie pozwolę na to, żeby Nubek został taki podrapany.
Stary, ja... Taki łomot dostanie zaraz, nie?
No dokładnie.
Co on zrobił Nubkowi? No i co to w ogóle ma znaczyć?
Ale takie zadrapanie to wiesz, to, to nie, nie kot robi, tylko tygrys. Tygrys takie rzeczy robi, lew.
Tygrys. A może on dwoma rękoma naraz to zrobił po prostu?
Właśnie nie. CatNap!
Gdzie ty jesteś, kocurze?
Nie ukrywaj się! Nie ukrywaj się, Kata, wszystko wiemy, wychodź.
Byłaś, byłaś.
Wychodź stąd. Wszystko widzieliśmy.
Nie chcę żadnych tłumaczenia.
Dlaczego podrapałeś Nubka i to jeszcze tak mocno? Dobrze, po pierwsze, y, rana jest prawie tak wielka jak ta rysa tutaj, więc widocznie faktycznie to ty byłeś tak prawdopodobnie.
No.
Po drugie, ja nie wiem, naprawdę Nubek cię bardzo lubi, nawet jak się kłócicie, to nie bijecie się, to jest pierwsze primo. Nie robimy krzywdy członkom Wojanowic.
Przepraszam, ja nie chciałem, naprawdę. Ja nigdy bym czegoś takiego nie zrobił, ale Nubek zaczął mi rozwalać wszystko i no nie wiem, jakoś bardzo źle się wtedy poczułem.
Nubek tak ma, Nubek tak ma, ale no nie od razu drapać, że on teraz spuchły mu plecy.
Właśnie. Ty musisz, CatNap, się nauczyć panować nad emocjami. Co ty w ogóle robisz? Pierwsza kłótnia i od razu przemoc?
Prze, tak, przesada, przesada, CatNap.
Nie ma takiej opcji.
Masz nam pomóc go wyleczyć, tylko pewnie ty wiesz, jak wyleczyć go z tych, z tej rany.
No prawda, mam w sumie nawet przepis, jak to zrobić, ale no nie wiem, troszeczkę jestem wkurzony na niego, chociaż...
Przepis?
Jak wkurzony, mamy go ratować, no jak, jak wkurzony, co ty jeszcze do mnie mówisz? Nie, CatNap, CatNap. Masz pomóc, proszę.
Masz rację, przesadziłem.
I idziesz z nami, idziesz z nami, masz przeprosić, co to jest za książka?
E, i to jest przepis, tak?
No tak, przeczytajcie
E,
Na
sobie.
poczekaj.
zadrapanie, papier, napój regeneracji, złote jabłko, wanna z lodowatą wodą, strzykawka, białe ubranie lekarza i mleko.
E,
Instrukcja: wytrzeć rany papierem, włożyć nubka do wanny lodowatej, odczekać trzydzieści sekund, odkryć ubraniem lekarza i przetransportować go na łóżko. Użyć strzykawki i odczekać jedną godzinę, następnie podać leki w postaci napoju, jabłka i mleka. Nubek zostanie wyleczony. Ja nie mogę, to jest jak prze... to jest jak instrukcja, to jest instrukcja jak meble, me, me, meble z Ikei, no.
co to jest?
Tak, taka to jest długa instrukcja.
Meble z Ikei, no. Ej, Palion, możemy na słówko jedno, bo coś mi trochę nie pasuje.
Mm. Kata, poczekaj.
E, CatNap, idź tam.
Co się dzieje, Krychu?
Stary, a ty, ty myślisz, że ten przepis to może jest sto procent legitny?
No, wygląda naprawdę zaufanie.
Przecież ten CatNap, ale ten CatNap tak mąci, on co chwilę mówi to, mówi tamto, tamto jest nieprawdą, to jest nieprawdą i teraz nubka zranił.
Tak, ale tu są, ale te rzeczy tak, te rzeczy tak na logikę mu nie mogą zaszkodzić, więc możemy spróbować.
No dobra, ale musimy, wiesz, kontrolować to. Każdy etap powoli, jak będzie coś się działo złego, to...
Tak, tak, tak. A czemu podsłuchujesz? Bo się boimy, no zadrapałeś, no nie ufamy ci teraz.
CatNap!
Dobra, spokojnie, ja go wyleczę! No, wspólnie go wyleczymy, chodźcie do niego!
Co?
Dobrze, i pierwsze co, przepraszasz go i mówisz, że jest super, żeby go tego i powiedz mu, że wszystko będzie dobrze i go wyleczymy, tak? Musimy go teraz wspierać. Musimy go teraz wspierać, rozumiesz?
No dobra, przepraszam, to było niechcący.
Ale nie przepraszaj nas, tylko przeproś nubka, no mu zrobiłeś.
Także... Nubka, nubka, przecież nam, nam, nam nic nie zrobiłeś teraz, tylko biedny Nubek, nasz przyjaciel pokarany.
No.
Zobacz, jak leży, co ty... <laughs> To...
To się dzieje.
Próbuję go wyleczyć, ale nic nie pomaga.
Lekarz.
Wlałem mu nawet...
Lekarzu, mam przepis, przepis na wyleczenie.
O!
To jest potrzebne.
Co ty, CatNapie, narobiłeś z tego?
Ała, ała, ała. A, boli mnie bardzo, proszę pomóżcie mi.
No nie, to jest, to jest tragiczna rana. CatNap, czy masz jakieś, masz, masz jakieś rzeczy z tego, co jest z listy?
Ej, ja mam tak ubranko i już przygotowałem.
O! Oj, strzykawkę, dobra.
O!
O, ała, ała, panowie,
To spoko. Ej, co idzie?
Dobrze, dobrze, zajmiemy się tym.
o, <laughs> o,
Nubek, spokojnie! Trzeba go przetransportować do szpitala.
Ej, rośnie mu opuchlizna!
o, o, ale jestem wielki,
O nie.
Nie, nie, Nubek, Nubek, spokojnie, chodźcie, chodźcie do szpitala szybko, chodźcie.
czemu boli mnie? A, a,
Do szpitala, szybko!
Nie ma auta, gdzie jest auto, jakiekolwiek.
Yy.
Dajcie go na auto, on ledwo chodzi.
Czekajcie. <laughs> O, to jest ma samochód!
Ostatnio zepsuliśmy coś.
To jest ma samochód, to jest
Ma?
ała, mam.
ma samochód, to jest ma samochód. Jadę do was.
A, jeszcze, jeszcze mam, dopóki go nie zniszczycie jako ostatni mój motor.
Nie da się wyjechać nim.
To weź go wyrzuć.
Czekaj, go trzeba zatankować, bo on lednie...
To tankuj, tankuj.
Gdzie tu jest tank do tankowania? Tanking!
Yy... Tu!
Dobra, pij, pij, szybko pij, bo Nubek nam tutaj umiera. Dobra.
A,
Nubek się czołga, Nubek się czołga!
Ratujcie go!
Dawajcie, muszę do...
On tu się
Chodźcie.
Chodź, idziemy!
czołga, jak szybko!
a, a, a,
Ej, Nubek, wsiadaj!
Ej, co jest?
Pomagamy mu, pomagamy mu, chodź!
Wsi- wsiadaj, Nubek!
Zobacz, dlatego się czołga.
Ej, ale szybko, szybko się czołga.
Dawaj do środka!
Wsiadaj, lekarzu,
a, ale ja nie,
Dobra.
Krysiu! Krysiu, idź
O nie!
ja nie chcę koło CatNapa.
pieszo!
Co?
Tak.
CatNap niech se idzie, ała, niech idzie na
CatNap!
CatNap, idź
CatNap z nami
piechotę.
pieszo.
nie jedzie.
CatNap, ty idziesz pieszo!
Idziesz pieszo, CatNap.
No.
Wiesz, gdzie jest lekarz.
Ała.
Głupek.
No spokojnie, już widzisz nas.
E, e.
To nie tak szybko!
Lekarz jest tu na wprost! Lekarz jest tu na wprost!
Szybko było...
Tu już jesteśmy, już jesteśmy.
No.
Jak on idzie za nami, zobacz. O co chodzi?
Nubek! Nubek!
Aha.
Dobra, dobra, Nubek, Nubek, spokojnie, spokojnie. Nubek, nie!
A, a,
Ej, wypadł!
No,
a, a,
Wstawaj, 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 wstawaj!
<laughs> Ej, wypadł, to było zabawne.
a,
Ale Nubek, spokojnie, wszystko jest w porządku. Trzeba go na łóżko zaprowadzić. Czekaj, czekaj.
a.
Daj, dajcie, dajcie księgę, będę czytał i będziemy
Ej, ej, ej!
Ała, ale boli, boli.
załatwiać wszystkie rzeczy po kolei.
Księga wieczysta.
A ty się zmieści w drzwi w ogóle?
Uff, dobra, dobra, papier, papier trzeba ogarnąć.
Framuga, Nubek.
Nubek, chodź się położyć szybko. Gdzie on jest, gdzie on jest?
O, o, czekaj, o, o, o.
Łóżko, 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 łóżko.
Dobra, trzeba drzwi do środka wchodzić.
Tutaj, Nubek, tu się połóż szybko, my idziemy ogarnąć dla ciebie rzeczy.
Kładź się i no raz!
Patrzcie na moje plecy, pomóżcie mi.
Kładź się. CatNap, przypilnuj go, przypilnuj go, CatNap.
Jeżeli mu coś zrobisz, to oj, oj, chyba to już ukatrupimy cię. Dobra, panowie! Trzcina cukrowa raz! Gdzie jest?
Trzcina cukrowa tu może być gdzieś na wody, na wodzie.
Eee, gdzieś na pewno będzie koło wodzie.
Trzcina cukrowa. Widzę trzcinę cukrową! Widzę trzcinę cukrową. Tu jest.
W którym miejscu?
O!
Tu jest trzcina cukrowa.
O, jest, jest.
Panowie, trzcina cukrowa, napój regeneracji raz!
To ja mam w ekwipunku.
O, rewelacja.
Chodzi ci o regenerację, tak?
Rewelacja. Dokładnie, dokładnie. Dobra, trzcina raz. Zbieramy trzcinę, będzie potrzebny crafting, to zaraz ogarniemy. Uwaga, uwaga, to już mamy.
To drewno też mam.
Odhaczamy, napój regeneracji odhaczamy. Złote jabłko raz!
Eee, mogę poszukać w plecaku, chyba będę miał, chyba że to i tak masz.
Złote jabłko?
Złote jabłko, złote jabłko, nie, w plecaku, no nie, nie,
Bo ja,
Może,
nie
bo ja mam
może,
ogarniemy teraz.
nieposegregowane, no to muszę to, to szukam.
Dobrze, możemy sprawdzić w tym czasie w domu Tojta, może w domu Tojta będzie też złote
Bo ja mam taki
może w
jabłko.
bałagan.
moim pokoju.
Oj. <laughs>
Sprawdzę.
Spra- to takie... <laughs> Nie bawisz. Dobra, o jest, o to nawet lepiej, patrz, zaklęte złote jabłko.
To lepsze?
Tak, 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 zabiorę je.
A to dobrze.
Aż mi się w banie zakręciło od tego. O, dobra, złote jabłko raz, mamy złote jabłko.
Ej, zobacz, tu mam jeszcze dużo rzeczy takich e, do mikstur.
To i to, wiesz co jest potrzebne? Lód i woda.
Lód!
Lód.
Ej, mam wodę, mam wodę, ale wiadrze czy...
A lód?
Yy, no lód to trzeba byłoby...
W wiadrze, w wiadrze, w wiadrze i lód potrzebny. Lód, lód.
Lód, no to lodu ile wykopać, jest obok przecież.
Eee, eee.
Ale nie mamy z tego kilofa z Silk Touch, no.
Silk Toucha. No to ja mam.
Masz?
No, przecież to jest naj, najpotrzebniejsza rzecz z Minecraftowego górnika.
No dobra, to szybko, a nie tutaj.
No wiem, muszę przejść przez ten.
Polut! O nie, tu nie ma lodu!
Iglo!
Iglo trzeba rozbroić. Dobra, szybko po iglo.
Jak to iglo?
No iglo jest z lodu.
No to dam ci ten kilo, sam se pójść, nie będę chodził na twoje zawołanie.
No chodź, chodź, jakie zawołanie, Nubek nam umiera, co ty do po to mówisz?
Gdzie ty jesteś?
To nie na mnie.
No bo ja nie wiem, gdzie jest iglo!
O, wo, dobra, wanna z lodu już odhaczę, okej, strzykawkę też mamy, ubranie lekarza też mamy. Dobra, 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 szybko, szybko, lód, lód.
O, tu jest lód.
Tu jest iglo, widzisz mnie?
Ja nie, już mam, mam lód koło bramy.
Widzisz mnie? Koło bramy?
No?
Koło bramy lód?
Koło bramy napisu Wojanowice.
Dobra, nieważne, nieważne jakiej jakości lód, ważne, żeby był lód, zimny lód, woda, woda zamrożona.
O!
Zimny lód, zimny lód.
Patrz, masz, ki-, masz ten kilof.
A, a lód?
No mam, mam tu.
O, starczy.
I masz jeszcze wodę. I co ty chciałeś jeszcze?
Starczy jak najbardziej. Mamy lód, mamy wodę i regenerację, elegancko.
Regenerację chciałeś. I coś jeszcze?
Eee, pozostało nam tylko i wyłącznie mleko!
No to ja mam mleko od y, tego, krowy.
O, a tam są krowy obok. Chyba że masz we...
No to mogę...
Wiadro!
wiadro, wiadro potrzebne, żeby mleko wydoić.
Dajcie wiadro!
Czas mija!
Ratujcie go!
Nubek nam puchnie i to na oczach! O, szybko.
No zaraz będzie ogromny. Ej, czy my go zostawiliśmy?
Nie mam wi- Mam mleko, ja mam mleko weku! Ja nie mogę, dobra, chodźcie.
Czy my Nubka zostawiliśmy samego z CatNapem?
Co my zrobiliśmy? Idę tam.
Yy, to mój błąd, panowie, to mój błąd, przepraszam.
On zaraz będzie cały
Halo, halo.
Przepraszam, panowie, to mój błąd!
pośrupany.
CatNap!
Dobrze, wszystko w porządku jest, CatNap.
Ej, zaraz, o,
Co? Ale on jest spuchnięty, no nie mogę! Nubek, nie mdlej!
Eee,
Nubek, nie mdlej nam, Nubek! Dobra, czekajcie, panowie, panowie, pierwsze co? Pierwsze co? Wytrzeć ranę papierem! Nie mam papieru! Crafting! Jest crafting, mam...
Ja mam... Tu jest crafting, tu jest tutaj na górze.
to jest crafting.
Mam papier, mam papier! Lekarzu Tojt, lekarz Tojt!
Ej, co się ze mną dzieje?
Szybko, szybko.
O, ale on jest... Co jest?
Ej!
On nam zaraz wybuchnie!
O!
Lekarz Tojt, wytrzyj mu ranę, wytrzyj mu
Puchł na maksa!
Pomóżcie mi, pomóżcie mi, ja nie dam
ranę.
Ała, on mnie bije, jest
Wytrzyj mu ranę.
rady.
agresywny!
Lekarz Tojt, wytrzyj mu tą ranę.
Zamknijcie wrota, ucieka!
Wracaj tu!
Nie może uciec! Trzeba go na dół! Nie, Nubek,
O, o,
Ucieka!
zginiesz!
o, o, o.
Nubek, stop, stop, uspokój się, Nubek. Pamiętaj, pamiętaj, posłuchaj mnie, Nubek, proszę, idź tam na dół, proszę.
Idź
Daj.
E, Tutaj, tutaj.
tam, bo cię tutaj nie wyczyszczę, bo piach będziesz cały w piachu.
Idź, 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 proszę.
Tutaj, proszę. E,
Chcesz żyć, nie da się tu, musisz zejść na dół.
Dawaj, chodź.
Idź szybko, proszę, on jest szeroki, nie mogę.
Jaki szeroki, nie?
e,
Nubek, po prostu zejdź tu na dół, błagam, na łóżko. Idziemy na operację! Szybko, to jest...
Operacja!
e, e,
O, ale się dzieje, ale się dzieje. Nubek, proszę, połóż się, dobrze. Połóż się.
e,
To, to musicie przetrzeć papierem, to jest pierwsza z instrukcji rzecz.
e,
Dobra, jeden papier już się obrudził.
O kurde, aż tak?
e,
Co, aż tak?
Dobrze, napój regeneracji teraz. Lekarzu Tojt, oddaję.
Jeszcze drugi papier się obrudził.
O ja nie wierzę, aż tyle krwi. Nubek, oddaj tą butelkę! Nubek, <laughs> proszę, to jest dla lekarza.
e,
<laughs>
A nie, wypij ją, tak, dobrze, nie, nie,
e, e,
Wypij,
A, dobrze,
wypij.
wypij!
dobrze.
Dobrze było, dobrze było, wypij ją.
Wypij butlę.
To, to jest... Yy, syropek.
e,
I po...
Wypij syrop na zdrowie.
Wypij, wypij, wypij.
Wiśniowy.
Ale
Dobrze,
e, e,
połóż się.
dobrze.
e, ej,
Połóż się, Nubek.
Połóż się, Nubek, nie stój.
e, e,
Dobrze.
O!
O, schodzi
e,
Lepiej jest.
opuchlizna. To działa.
Dobrze, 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 dobrze. Napój regeneracji mamy w trakcie, okej.
e,
Włożyć Nubka do wanny lodowatej.
A ciebie, CatNap, zamykamy do izolatki.
Szybko, szybko, szybko,
Raz.
Wanna lod...
szybko!
Raz.
Tak, do... CatNap, CatNap, do izolatki.
Y, nie tu! Tu!
Dobrze, uwaga.
O!
Robimy tu lodowatą kąpiel dla Nubka.
<laughs>
O, to, to, to jest mistrzem w to.
Dobra. Przyprowadźcie Nubka, jest lodowata kąpiel.
O, u, a, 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 a,
Lodowata kąpiel.
Ogólnie,
a, a, a.
Zimny prysznic!
ogólnie Toit jest morsem.
Zimna wanna!
Zimny prysznic, zadziałało, zadziałało.
Nubek, wstawaj, chodź, chodź szybko, doczołgaj się tu, to jest potrzebne.
e,
Zimną wodę daj.
e,
Kładź się, Nubek, trzydzieści sekund.
Kładź się w tej wodzie.
Raz, dwa,
e,
Uuu.
Uuu.
trzy, cztery, pięć,
Ile musi być?
On nie da rady.
trzydzieści sekund, sześć, siedem,
trzydzieści sekund, dobra.
o, o,
To...
On nie da rady, on już nie
osiem,
Czekaj, to ja
wytrzymuje.
dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery,
pobiegam sobie jeszcze. Biegam dookoła stołu.
Ty, trzyma się.
piętnaście, szesnaście, siedemnaście,
e, e,
Eee, nie
Ej, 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 ej!
osiemnaście, dziewiętnaście,
wychylaj się.
Uwaga! CatNap ucieka!
dwa. To weź go za trzy, dwa, jeden, bo ja liczę, dwa, dwa, dwa,
Ty
Wracaj tu!
trzy,
e,
katnapie, wracaj tu raz,
dwa, cztery.
ej,
Nubek, jeszcze nie, jeszcze nie,
raz.
e, e, e,
Nubek, pięć sekund, bo zniszczysz. dwa, pięć, dwa, sześć,
e,
Ani rusz, katnapie.
dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Dobra, wstawaj, wstawaj, zakładaj kubrak,
bo,
Wstawaj, wstawaj!
zakładaj kubrak, bo zamarzniesz.
Szybko, szybko, szybko!
Oh.
Zakładaj, zakładaj.
e,
O!
Szybko, transport, transport do łóżka, transport do łóżka.
O!
Szybko, szybko! Ijo, ijo, ijo!
Ale jazda, ale leczenie.
Dobrze, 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 połóż się.
No.
Ale ma masywne, masywne.
Właśnie.
O, dobrze, użyć strzykawki, odczekać godzinę. Dobra, to i to trzymaj, bo ja, ja mi się ręce trzęsą.
Godzinę?
Weź tutaj.
Godziny, nie mam godziny.
Weź strzel mi w ten.
Dawaj, strzelaj,
Dobrze, strzel mu w plecy i
Ale
strzelaj!
czekamy godzinę.
muszę czekać, muszę dobrze wycelować.
Dobra. Plecy!
O!
Bum!
Dobrze, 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 dobrze.
O.
Okej, musimy czekać, tylko miejmy oko na CatNapa. Widzowie, widzimy się za godzinę. Widzowie, godzina minęła, lecimy. Panowie, panowie, szybko,
Yo!
Uuu.
szybko, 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 szybko. Dobra, dobra, odczekaliśmy
I co? Jest!
Ale ta godzina długo trwała.
godzinkę.
Udało się.
O, dobra, dobra, teraz tak, teraz włożyć, okej, okej. Użyć strzykawki na godzinę, następnie podać leki, podać leki, podać leki! Yy, jabłko, jabłko, oprócz jabłka, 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 jabłka.
O, o.
Mm.
Ej, ale patrz,
Zjedz całe... Nie ruszaj się!
Napój
rana...
Z powrotem na łóżko.
został podany, mleko, mleko jeszcze, mleko, mleko.
Ej, zobacz, ra rana się zagoiła, teraz trzeba go wyleczyć.
Tak, tak. O, dobrze, dobrze, Nubek pij. Pij,
O.
Mleko i
pij.
O!
jabłuszko.
O, łóżko.
Uwaga, i Nubek zostanie wyleczony.
I
O.
Gdzie jest jabłko?
jabłuszko jeszcze.
Nubek zostanie... Okej.
Jest!
Wrócił!
A, wrócił!
O! Ej, powiem wam tak, bardzo mnie bolało.
Oh my god.
Czemu ty mnie ugryzłeś tak mocno?
Ej, to było najtrudniejsze leczenie w moim życiu, ale się zmęczyłem,
To było straszne.
No,
widzowie.
Ile to trwało?
masakra.
Nie mogę. CatNap, jeszcze raz takie rzeczy zrobić. Na szczęście, masz szczęście, że dałeś nam leki.
Nie.
Co zrobić?
Tak.
Sam ja nie chciałem, e, a wypuścicie mnie, proszę!
Nie, nie wypuszczamy na razie chyba, nie wiem.
Oh my god, dobra.
Nie ma opcji.
Panie CatNapie, panie CatNapie, e, no musisz tu zostać po pierwsze. Trzeba cię zbadać, bo no nie wiem, zaatakowałeś Nubka.
Tak. Trzeba zostać, musisz tu zostać, bo ewidentnie masz jakąś wściekliznę.
Wi- widzisz, co to było? Co to było?
Co to było?
To nie było śmieszne, to nie było.
Ale tak, Nubek prawie nam pękł, wyglądał jak bombka na choinkę, ale co? Żyjesz, Nubek, jesteś z nami, tak?
Tak, plecy gitsu. To nie wiem.
Dobrze, uratu- dobrze, podałeś nam recepturę, jesteśmy wdzięczni, ale trzeba...
Spróbuj jeszcze raz drapnąć kogoś.
nie możemy cię wypuścić. Po prostu, Nubek wraca na chatę i zakaz, nie mieszkacie razem, Zosta- zostawiamy cię tu.
Nie, zakaz.
Lekarz Toit!
Zostajesz to.
Lekarz Toit macie na oku! Lekarz Toit macie na oku! Nie ma, panowie, nie wiem, co my z tym CatNapem zrobimy, ale to już była przesada, trzeba naprawdę go mieć na oku. Nubek, ty nie jedziesz samochodem, ty przed chwilą byłeś chory!
O.
O, widzowie, widzowie, po prostu, po prostu, po prostu, po prostu wpadnijcie na Palion Style i cześć!
O.